Witajcie najmilsi w naszym Express albo w krótkim F jeden vlogu. Dziś dwa bardzo ważne ogłoszenia. Pierwsze, najważniejsze dla nas to jest oczywiście potwierdzenie, co dalej z Robertem Kubicą, jakie są dalsze plany. Będzie to dalej W E C, będzie to powrót do ekipy W R T, ale zanim przejdziemy do tego tematu i go rozwiniemy, jedna krótka wiadomość. Ford potwierdził, że wraca do Formuły jeden. Ultra ważna informacja, to mówiliśmy już wcześniej. Wracają do Formuły jeden po latach, no i ogłosili to tuż przed premierą Red Bulla, na którego wysłali swoich ludzi od sociali, więc no, najprawdopodobniej będzie to powrót po prostu z marką Red Bull, najprawdopodobniej oczywiście od sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego, dlatego że wtedy rusza nowa formuła silnikowa. Plany są bardzo mądre tak naprawdę, typowo amerykańskie. Po pierwsze, o, pamiętajmy, że Ameryka, Formuła jeden kwitnie i tak dalej, to się wszystko rozwija i <clears throat> jakby ten powrót Forda, on jest po prostu powodowany, powodowany tym, że na ich rynku wewnętrznym najważniejszym Formuła jeden przeżywa boom. Więc to jest jakby pierwszy powód. I druga rzecz, która jest bardzo inteligentna, to jest to, że Red Bull ma swoją własną bazę silnikową rozbudowywaną od kilku lat, świetnie szykowaną i po prostu ma całe zaplecze do tego, żeby dostarczyć Fordowi no, najlepszy serwis, jakiego, jaki mogą mieć Formuła jeden. Ford nie musi robić nic. Nie musi budować nowej siedziby, nie musi zbierać narzędzi, nie musi zbierać ludzi, nie musi włamywać otwartych drzwi. Bo sam Red Bull ma już moce, ma już moce przerobowe, żeby ten silnik produkować. Jedyne, co Ford musi zrobić, to zapłacić pewne pieniądze, trochę tak jak teraz Alfa Romeo płaci Sauberowi za to, że się team nazywa Alfa Romeo zamiast Sauber, tak Ford, żeby ten silnik się nazywał Ford po prostu, więc no, zamiast plątać się w jakieś niepotrzebne komplikacje, wystarczy, że zapłacą odpowiednie pieniądze i będą nalepiali sobie ten błękitny owal na bolidzie Red Bulla mistrzowskiego w tym momencie zespołu i będą mieli po prostu idealny deal. Tam się coś mówiło, że mogą ich wspierać technologicznie w kwestiach hybrydowych, niehybrydowych. Możliwe, że będzie taka współpraca, natomiast mi się wydaje, że Ford jako koncern, który chce wejść w to ewidentnie marketingowo, tak, dla, dla, samego, dla samej obecności Formuły jeden, no, nie wiem, ile ma do zaoferowania ekipie z, z tak za, zaawansowanej Formuły jeden jak Red Bull i tak utytułowanej. Pamiętajmy, Porsche chciało właśnie robić zbyt dużo, Porsche chciało ingerować, chciało mieć pięćdziesiąt procent udziałów i chciało mieć głos decyzyjny w sprawie zespołu i to o to się tak naprawdę rozbiło, że chcieli jakby no, wchodzić zbyt głęboko w coś, co już i tak funkcjonowało bardzo dobrze. Red Bull po prostu im odmówił i wchodzą w deal z Fordem marketingowy, co jest super fajną wiadomością. Pamiętajcie, że gdzieś jeszcze z tyłu Cadillac chce wejść do Formuły jeden tylko z nową ekipą, z ekipą Andretti. Ciekawostka, nie wiem, czy wiecie, kto był ostatnim kierowcą, który zdobył Mistrzostwo Świata w barwach Forda. Więc był to Michael Schumacher. Oczywiście zespół nazywał się Benetton, ale pod pokrywą tego Benettona krył się silnik Forda. Był zresztą taki wielki błękitny owal na jego, na, na jego klapie namalowany. To była V osiem. Eee, dobry silnik, który pozwolił Schumacherowi zdobyć mistrzostwo, aczkolwiek potem, już po tym sezonie Benetton się przerzucił na silnik Renault, który, go, który miał Williams na V dziesięć i już wtedy ten drugi tytuł Schumacher wziął w cuglach. Fakt jest taki też, że nie ma za bardzo konkurenta, bo Damon Hill nigdy mu do, szczerze nie, nie sięgał mu do pięt, wbrew temu, co się mówiło w Wielkiej Brytanii.
Na, natomiast no, no, cały czas dopiero z tym silnikiem Renault ten już wielki, taki ten drugi tytuł, taki przed końcem sezonu, bardzo mocny Schumachera, tak czy inaczej Forda tak naprawdę brakowało w Formule jeden, niż tam się kilka lat kręcili. Najważniejszy taki epizod dla Forda ostatni to było to, że oni wykupili zespół Jackiego Stewarta i założyli zespół Jaguar, bo wtedy Ford był właścicielem marki Jaguar i no, mieli taki pomysł, że, stwor- że wielka marka wróci i tak dalej. I zrobili to. Na trzy czy cztery lata jakoś tak się ścigali pod, pod brandem Jaguar i niestety nic z tego nie wyszło. Po prostu no, był to zespół niezbyt zadbany, źle zorganizowany i ostatecznie przed sezonem dwa tysiące piątym, jeśli dobrze pamiętam, sprzedali ten zespół komu? Red Bullowi <laughs> za jednego funta. Po to, żeby mieć z głowy całe zamykanie i tak wszelkiego rodzaju procedury związane z tym, że się team zamyka. Więc oni ten zespół sprzedali do Red Bulla, Red Bull go postawił na nogi, zaczął zdobywać Mistrzostwa Świata i lata później wygląda na to, że Ford znowu wróci do ekipy, którą sam wcześniej za funta sprzedał, tylko tym razem pod rządami Forda, co oczywiście Red Bulla, co oczywiście no tak to funkcjonuje, prawda, nie ma w tym żadnego takiego, żadnej anomalii. No, prowadzenie zespołu Formuły jeden to trochę co innego niż prowadzenie koncernu i tam wrzucanie pieniędzy gdzieś tam pobocznie do, do swojej ekipy. Tak więc no, bardzo ciekawa historia. Tyle jeśli chodzi o Forda i Red Bulla. Premiera Red Bulla trwa w tym momencie, kiedy nagrywam ten materiał, ale ten news nie może czekać. Oczywiście Robert potwierdził, i nie tylko Robert, całe, jakby cały zespół, plany na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci wyścigowe. Trzeci rok w Endurance, w wyścigach długodystansowych, drugi rok w kategorii W E C, czyli w Mistrzostwach Świata, trzeci rok w samochodzie L M P dwa, ale z bardzo dobrą perspektywą na awans do najwyższej kategorii Hypercar i drugi sezon z W R T, ale nie z rzędu. Robert wraca do ekipy Orlen Team W R T do samochodu numer czterdzieści jeden. Co mówi Robert? Z wielką radością wracam do rodziny W R T, aby reprezentować Orlen Team W R T, ale tym razem w W E C. Razem zdobyliśmy już mistrzostwo L M S w samochodzie numer czterdzieści jeden. To będzie mój trzeci rok wspólnych startów z Lewisem Deletraz, ale mój pierwszy z Ruim, którego dobrze znam z padoku. Lewis zawsze bardzo wysoko go cenił po wspólnych startach w IMSA. To są amerykańskie wyścigi Endurance. Być może Robert też będzie w nich startował w dłuższej perspektywie. Walka w W E C oraz w Le Mans będzie wielkim wyzwaniem. Fajnie by było przejechać tym razem o jedno okrążenie więcej. To okrążenie, którego zabrakło nam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdy straciliśmy zwycięstwo na ostatnim okrążeniu. Chodzi oczywiście o Le Mans. Będziemy ciężko pracować, aby osiągnąć najlepsze możliwe rezultaty. Mówi Robert, a ja w tym czasie wrócę do tych dawnych lat z W R T. Historia jest taka, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mieli naprawdę świetny sezon w debiucie. To jest właśnie z Portimao, z celebracji zdjęcie, kiedy, kiedy odbierali nagrody za mistrzostwo Robert, Louis i F I E, wtedy stworzyli załogę. Prawie wygrali w Le Mans.
I tu w zasadzie ta kość niezgody, bo ta awaria na ostatnim okrążeniu tak naprawdę jej można było uniknąć, gdyby zespół po prostu słuchał <laughs> swoich kierowców. Oni mówili, że pewną rzecz trzeba zrobić, to była drobna sprawa. Ostatecznie tego w samochodzie nie zrobiono i w związku z tym auto stanęło na ostatnim okrążeniu, co się okazało potem jeszcze od, od, odprowadzone już do parku zamkniętego, za pierwszym razem odpaliło. Więc to była tego typu no, straszna sytuacja i pierdóła ta awaria, która miała no, tak duże konsekwencje. I wydaje mi się, że tutaj też nastąpił taki zgrzyt. Robert odszedł do ekipy Prema. Natomiast jeszcze była, jeszcze była jedna rzecz, którą Robert akcentuje. No, mówiło się, że W R T, i to było potwierdzone praktycznie, że W R T będzie startowało z Audi w L M D H, czyli w najwyższej kategorii Hypercar. Audi się szykowało do tego programu, już mieli to ogłosić. Ale w ostatniej chwili Audi powiedziało, nie, zaczekajcie, jeszcze chyba w Monako nawet mieli to zrobić. Podczas weekendu Grand Prix Monaco. Albo, nie, nie, przepraszam, nie w Monako, to w Le Mans, w Le Mans mieli to ogłosić. Ale Audi się zgłosiło, że ten, że jednak nie, żeby jeszcze chwilę poczekać, no i potem jakiś czas, po, jakiś czas później nadeszła informacja, że Audi wchodzi do y, Formuły jeden, a w związku z tym okazało się, że anulowali program w Hypercarach i cały ten projekt, mówiąc w skrócie, którego jakby celem było, były starty z fabrycznym Audi w najwyższej kategorii, no, zszedł na manowce. Potem Robert przyszedł do ekipy Prema i razem z Premą jeździł już w W E C-u, czyli w Mistrzostwach Świata w zeszłym roku. I generalnie, no co, udało się wrócić na podium w Le Mans, czyli zająć to drugie miejsce historyczne. Pierwszy raz w historii Polak stanął na podium tego wyścigu w dziewięćdziesięciodziewięcioletniej historii Le Mans w tamtym momencie, w tym roku to jest sto lat historii. Natomiast poza tym cały kształt sezonu wyglądał słabo, no po prostu Prema zawodziła na całej linii i, i no to był też ich pierwszy sezon, ale no, nie spisywali się za dobrze i to było widać w, w minach Roberta i słychać w jego wypowiedziach i nawet jak robiliśmy ten wywiad podsumowujący sezon w zeszłym roku w Abu Zabi, który polecam, jak nie widzieliście, no to ewidentnie mówił, widać było to niezadowolenie z tego sezonu. Więc to nie był partner, żeby, żeby dalej z nim kontynuować starty. No i mamy znowu W R T, belgijski zespół, bardzo dobry, bardzo mocny, świetnie zorganizowany. Jest to powrót na dobre tory do sprawdzonego składu z wielkimi ambicjami, tym bardziej, że e, także samo W R T chyba nie miało w pełni satysfakcjonującego sezonu. W zeszłym roku zajęli drugie i czwarte miejsce w Mistrzostwach Świata, wyprzedziła ich Jota. W Le Mans byli daleko za podium, podczas gdy Prema była na podium i wydaje mi się, że jednym z, z takich elementów, czy może dwa, których brakowało, to był Robert i Louis, czyli bardzo mocna załoga dwóch świetnych kierowców. I w tym momencie no, W R T wraca też do takiego składu, który przede wszystkim no, pomagał im przecierać szlaki w Endurance poprzez L M S. No i składu, który jest pewny, tak, składu, z którym moim zdaniem będą mogli walczyć o Mistrzostwo Świata, W E C, i będą mogli walczyć o zwycięstwo, albo przynajmniej o podium w Le Mans. Trzymajmy kciuki za to. Louis Deletraz po raz trzeci z rzędu teammateem Roberta, ten, jakby ten, oni się bardzo dobrze dogadują, bardzo się bardzo lubią. Louis zresztą opowiadał w jednym z wywiadów też zeszłorocznych, które wrzucałem, że, że jest to przyjaźń, tak, że z Robertem się bardzo lubią, że się bardzo szanują. Więc Louis mówi tak: z wielką radością dołączam do programu W R T w W E C.
Moją pełną karierę w Endurance zaczynałem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z tym zespołem i mam wspaniałe wspomnienia po tym, jak zdobyliśmy mistrzostwo L M S. Jeszcze bardziej cieszy mnie, że znów będziemy startować z Robertem, z którym będziemy dzielić samochód przez trzeci rok z rzędu. Mamy coś do dokończenia w W E C i w Le Mans. Fantastycznie, że będzie z nami Rui. To wspaniały kierowca, a także przyjaciel. Już wygrywaliśmy razem wyścigi IMSA, czyli znowu Stany Zjednoczone, i mam nadzieję, że w tym sezonie dodamy do tego wiele kolejnych zwycięstw. To wypowiedź Luisa Delétraz, czyli no, no, super, super dobry, super szybki kierowca. Taki pewny, po prostu pewny partner w Endurance jest ultra ważne, żeby mieć właśnie no, pewniaka w samochodzie. No i tą osobą z naszego punktu widzenia niepewną, bo my jej jeszcze nie widzieliśmy w naszym składzie obok Roberta, to jest oczywiście Rui Andrade. Ale ma świetne rekomendacje i mówi tak. Sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci zapowiada się niesamowicie i bardzo się cieszę, że znów będę startował z Louis. W ostatnim sezonie w IMSA mieliśmy wspaniały rok i na torze, i poza nim. Jestem też bardzo podekscytowany, widząc na pokładzie Roberta. Witając na pokładzie. To niesamowity kierowca z wielkim doświadczeniem. Pamiętam, jak oglądałem go w F jeden i przywilejem jest to, że teraz mogę z nim startować w jednej ekipie. Mamy solidny skład, szybki samochód i najlepszy team. Nie mogę się już doczekać wyścigu na Sebring, bo jeśli chodzi o wyścig na Sebring, to oczywiście będzie pierwsza runda sezonu. Najpierw będzie prolog, a potem będzie no, po prostu pierwszy wyścig. Jeżeli chcecie poznać klimat jego, to zapraszam. Oczywiście reportaże napisałem, zrobiłem dwa, jeden dłuższy, drugi krótszy. Jak to wygląda, kibicowanie w Stanach Zjednoczonych są tutaj do odnalezienia bez większego problemu. Potem druga runda w Portimao w Portugalii, super fajny tor. Trzecia runda oczywiście Spa-Francorchamps, czyli legendarny tor w zeszłym roku, premię tam poszło bardzo słabo. Miejmy nadzieję, że W R T się spisze lepiej. Potem czwarta runda, czyli najważniejszy moment, to jest wyścig w Le Mans, setnia rocznica, ponoć wszystkie bilety już wyprzedane, ale może jeszcze da się, uda się coś skombinować, bo naprawdę jest to absolutnie wyjątkowy wyścig, który bardzo polecam. Potem już Monza, czyli takie już uspokojenie, już jedziemy po jakby rozstrzygnięcia w Mistrzostwach Świata, bo najważniejszy wyścig za nami i potem Fuji, Japonia i na koniec tradycyjnie zakończenie sezonu w Bahrajnie. To jest plan na ten rok. Czyli siedem wyścigów, początek w Stanach, koniec w Bahrajnie, no i najważniejsze Le Mans. Jeśli chodzi już o zamknięcie tematu, jeśli chodzi o ten, o W R T. Nie udało się z Audi, natomiast W R T weszło w relację z B M W, z którym już wystawiają samochody G T i z którym mają robić projekt startów w najwyższej kategorii w Hypercar w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym, więc jest to oczywiście naturalne połączenie, żeby na, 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 na bazie tego supermocnego składu i kierowców, i oczywiście zespołu, no, stworzyć team w najwyższej kategorii od przyszłego roku. I wydaje mi się, że jest to super fajny kierunek. Będę trzymał za to, za to kciuki. Myślę, że, że jest to dość taki temat no-brainer tak zwany. Robert z B M W debiutował w Formule jeden. Wygrał dla nich wyścig jedyny w Formule jeden ich.
jako teamu fabrycznego. Robert startował z nimi w D T M-ie. Był to ciężki sezon, sezon tak naprawdę z wielu powodów. Najbardziej z tego powodu, że otwierał sezon z, z własną ekipą, w której mu Art pomagał, Fred Vasseur po-, pomagał. Powiedzmy, że byli może na poziomie Premy, a nie, chyba Prema była lepsza. Ale generalnie tak to wyglądało. Natomiast cały czas wspólne podium w D T M-ie, też zdaje się jedyne dla Polaka w ogóle w tej kategorii. I potem oczywiście rozstanie. Robert no, no, odszedł z D T M-u, jak się za-, zamienił samo-, samochody na G T, czyli było o wiele za wolne i no, no, nie tak atrakcyjne, przeszedł do Endurance. Natomiast no, znowu to trzecie połączenie Roberta z B M W w Mistrzostwach Świata Samochodów, znaczy w Mistrzostwach Świata Endurance to było takie no super fajne znowu spięcie tej kariery i za to będziemy trzymać kciuki. Tyle jeśli chodzi o dzisiejsze Expresso i myślę, że w niedzielę się spotkamy, tak żeby sobie jeszcze podsumować trochę premierę Red Bulla i pogadać o Formule jeden. Póki co dziękuję Wam serdecznie za to spotkanie i do zobaczenia wkrótce.
Thank you. Thank you.
Thank you.